6 listopada w Sali Białej Urzędu Miasta spotkali się miłośnicy roślin. Już po raz 20 prezydent Poznania wręczył nagrody laureatom konkursu Zielony Poznań. W jubileuszowej edycji imprezy do rywalizacji zgłoszono ponad 5000 obiektów.
Jest to więc najbardziej popularny konkurs w Poznaniu. Ma największą ilość osób, które biorą w nim udział. I to cieszy, bo to pokazuje, że poznaniacy przywiązują dużą wagę do zieleni, do piękna miasta. A sam konkurs jest z jednej strony okazją, aby pogratulować tym, którzy dbają najbardziej, ale z drugiej strony myślę także podziękować w imieniu wszystkich mieszkańców Poznania. Bo przecież piękne balkony, piękne zieleńce to coś, co cieszy oko nie tylko właściciela, ale wszystkich poznaniaków, którzy przechadzając się po Poznaniu widzą piękne zielone miasto.
Cóż, rzeczywiście poznaniacy licznie odpowiedzieli na apel pana prezydenta i wzięło w 20 edycjach blisko 55 tysięcy uczestników. Jeżeli chodzi o tą edycję, było to ponad 5 tysięcy uczestników. Cóż, jak zwykle nie zawiedli działkowcy, którzy jak bardzo licznie zgłosili swoje obiekty, blisko 3800 obiektów. Poziom rzeczywiście jest coraz lepszy i rzeczywiście decydują dziesiąte, czasem nawet setne części punktu.
No my jesteśmy z Winograd, to zapytamy, jak komisja ocenia Winogrady.
Bardzo dobrze, duża frekwencja, Rady Osiedla bardzo sprawnie działają i chciałem do kamery tu podziękować wszystkim.
Ja przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że mnie jest bardzo miło Państwa widzieć. Część twarzy już rozpoznaję, widzę po raz kolejny, część twarzy widzę pewnie po raz pierwszy na tym spotkaniu, bo to jest też taka edycja jubileuszowa, 20. To tak bardzo normalnie mówiąc, całkiem niezły kawał czasu minął od pierwszej edycji Zielonego Poznania. Jak się
W Sali Białej Urzędu Miasta pojawili się przedstawiciele Winograd, które w tym roku wiodły prym pod względem ilości zgłaszanych obiektów.
153 obiekty, z czego bardzo się cieszymy, że mieszkańcy nam zaufali i zgłosili się do tego konkursu. Tym bardziej jeszcze się cieszymy, że jeden z naszych tutaj uczestników został laureatem, a więc możemy już oficjalnie powiedzieć, że zajął pierwsze miejsce, także cieszymy się, że został doceniony, bo Winogrady są postrzegane jako najładniejsza okolica tutaj Poznania, także będziemy w przyszłym roku na pewno gorąco zachęcać wszystkich mieszkańców, bo widać, że warto zgłaszać się do konkursu.
To pani jest tą osobą, która ma podobno w mieście najpiękniejszy balkon. Proszę powiedzieć, jak to się robi?
No, jak to się robi? Ja mam po raz drugi tą nagrodę. W ubiegłym roku otrzymałam trzecie miejsce, w tym roku pierwsze. Kochać kwiaty, po prostu kochać kwiaty.
Co znalazło się na pani balkonie w tym sezonie?
20 gatunków kwiatów. 20 gatunków na tym malutkim, a to było wszystko.
Cóż to było?
Wszystko, także bardzo dużo odmian.
Także no ładny był, ładny był, także nawet sąsiedzi obok gratulowali. No,
Jest satysfakcja, że jest pierwsze miejsce w tym roku?
no jest zadowolenie.
Od lat w konkursie uczestniczą mieszkańcy osiedli Zagroda i Kosmonautów, których rokrocznie do udziału w imprezie zachęca wyróżniony za swoją działalność Piotr Gaworzewski.
Komisja jest bardzo dumna, ponieważ w tym roku było najwięcej zgłoszeń, było około 100. Do konkursu miejskiego żeśmy zakwalifikowali 5 osób w kategorii zieleniec, w kategorii ogródek przydomowy oraz w kategorii balkon. Także frekwencja nam z roku na rok rośnie, mieszkańcy są z tego zadowoleni. Również ci, którzy uprawiają ogródki i balkony, ponieważ co roku te balkony i ogródki są coraz bardziej piękne, jest różnorodność roślin, także komisja miała trudne zadanie do rozstrzygnięcia, ale dała sobie radę.
Państwo w kategorii balkon wystartowali. Co zatem na tym Państwa balkonie się znalazło?
Surfinie, surfinie, tylko surfinie.
Rozumiem, zamiłowanie do tych roślin. A czy dużo pracy wymaga właśnie opieka nad surfiniami? Bo to nie są najłatwiejsze w uprawie chyba roślinki.
Nie, ciężko nie jest. Nie, tylko potrzebują trochę nawozu. No i codziennego podlewania, no to fakt, nie? To już trzeba.
A co sprawiło, że wzięli Państwo udział w tym konkursie?
No tak chciałabym, żeby po prostu i sąsiedzi, i wszyscy się zainteresowali, żeby tak było zielono i w ogóle, żeby te nasze miasto lepiej wyglądało, było.
Przyjemniejsze dla oka.
Tak, a mówiąc szczerze, w dużym stopniu i dla mnie, dlatego że nie mam firanek i do domu wchodzi mi zieleń, a mam bardzo małe mieszkanko, no to więc bardzo cieszy.
To jest przyjemniej.
Tak.
Pan, rozumiem, wspiera poczynania żony.
Oczywiście to rano muszę wodę szykować, żeby na drugi dzień była, żeby się ostała. Bo to nie wolno w słońcu podlewać, bo wszystkie zaraz upadną, zwiędną. No.
Czyli szkoła była i teraz trzeba dotrzymać.
Codziennie, już kilka lat.
Od wielu lat w konkursie udział bierze również pani Marianna Reiter, która pochwalić się może wyjątkowo urokliwym ogródkiem na osiedlu Przyjaźni.
Ogródeczek.
Jak chodzę po osiedlu Przyjaźni i widzę ogródek, to jest co roku ładniejszy. Jak to pani robi?
Po prostu one chyba już mnie tak kochają, te kwiaty, że one same też mi pomagają. Rosną, a nasadzam coraz więcej, bo tak bardzo kocham kwiaty, że no niestety, gdzie zobaczę to? W tej chwili mam na przykład różowe konwalie, przepiękne, tak, dostałam kupić. I jak gdzieś jestem, to nowości kupuję, dosadzam, tylko że tam jest bardzo ciężka ziemia ze względu na te topole. Wysusza na tle muru, więc pracy jest bardzo dużo.
Czyli tym bardziej trzeba docenić tą pracę włożoną.
Bardzo dużo pracy, bardzo dużo wody, ale płacę sobie w spółdzielni za wodę i nie mam problemów z wodą, więc mogę lać.
Jest piękniejszy, bo ja więcej pomagam teraz.
No właśnie Rozumiem, czyli męska dłoń jest tutaj niezbędna.
Pomoc niezbędna.
Niezbędna jest, tak, coś przyciąć, coś wyciąć, coś wykopać, coś wkopać, to już można.
Czyli tutaj po prostu wspólna praca.
Tak.
Dla wszystkich uczestników, którzy zakwalifikowali się do etapu miejskiego konkursu, przygotowano nagrody rzeczowe, natomiast zwycięzcy poszczególnych kategorii otrzymali nagrody finansowe. Serdecznie gratulujemy.